W kolejnym cyklu na moim kanale YouTube, owym. cykl ten będzie dotyczył tworzenia muzyki orkiestrowej z wykorzystaniem programu Prisonus Studio One. Ja aktualnie korzystam z wersji siódmej, ale część rzeczy można oczywiście odnieść także do wersji wcześniejszej, czyli wersji szóstej. Natomiast w zeszłym roku firma Prisonus zmieniła sposób dystrybucji tego programu, więc warto i tak przejść, podejrzewam, na wersję siódmą. Od razu też zastrzegam, że nie jest to cykl sponsorowany przez firmę Prisonus. Po prostu robię to sam z siebie, ponieważ. No, w toku wielu dyskusji na różnych forach czy na mediach społecznościowych okazało się, że mój sposób pracy jest dosyć nieoczywisty i dosyć mało popularny. Większość użytkowników, którzy piszą utwory na orkiestrę, używa albo programu Logic na Maca, albo programu Cubase. Tutaj jest i wersja na Maca, i wersja na Windows. W każdym razie te dwa programy mają zdecydowaną przewagę. Oczywiście jest jeszcze MuseScore, zdaje się tak się nazywa ten program, gdzie można pisać bezpośrednio w nutach. Niektórzy też używają Doriko albo Sibeliusa, żeby właśnie skupić się tylko na pisaniu nut i tam mają tylko delikatny podgląd tego jak utwór może brzmieć. W moim podejściu jest tak, że ja chcę stworzyć utwór, który będzie brzmiał już tak jakby go zagrała orkiestra. Czyli fachowo chyba się na to mówi, że przygotowuję mocapy, po prostu. No i dosyć nietypowo, ja używam akurat Studio One i chciałbym jakoś to uzasadnić i pokazać mój sposób pracy w kolejnych odcinkach. Oczywiście nie będę tego robił dzisiaj. Dzisiaj tylko krótkie uzasadnienie, dlaczego akurat Studio One. To dziwi głównie dlatego, że ja jestem użytkownikiem Cubase'a od 30 lat, bo używałem jeszcze wersji na Atari 1040 STFM. Wtedy jeszcze Cubase był tylko takim sekwencerem MIDI, nie miał tej części audio, nie można było żadnych tam pluginów instalować itd. Tak tak Oczywiście też siłą rzeczy. Nie dało się tworzyć muzyki orkiestrowej, chyba że ktoś miał już jakiś potężny zasób instrumentów fizycznych, które podłączał za pomocą MIDI do Atari i sterował tym komputerem. Prawdopodobnie byli też i tacy, chociaż chyba jeszcze wtedy technika nie była na takim poziomie, żeby wiernie odzwierciedlić brzmienie orkiestry symfonicznej. Obecnie staje się to już coraz bardziej możliwe i wydaje mi się, że Zwykli użytkownicy, którzy po prostu słuchają muzyki, już mają kłopoty, żeby odróżnić dobry mockup, czyli dobre nagranie, takie stworzone za pomocą wirtualnej orkiestry, od nagrania prawdziwej orkiestry. Nie mówię, że się nie da tego odróżnić, ale większość osób ma z tym problem. No i ja w tych moich ostatnich działaniach właśnie skupiam się na tym, żeby jak najwierniej oddać ducha takiego utworu, czyli stworzyć taki mockup, który będzie brzmiał maksymalnie wiernie. Dlaczego? Studio One. Żeby dobrze to zrozumieć, trzeba wiedzieć w jaki sposób pracuje się nad takimi nagraniami orkiestrowymi. Oczywiście używa się do tego bibliotek orkiestrowych, które symulują brzmienia. Ja teraz może tutaj załaduję sobie taką ścieżkę Berlin i może smyczki. Myślę, że smyczki większość osób kojarzy. No jak wiecie, orkiestra składa się z wielu różnych instrumentów, czyli mamy skrzypce, mamy wiolonczele, altówki, kontrabasy, mamy puzony, waltornie, trąbki, flety, klarnety, oboje. No i tych instrumentów jest cała masa. Chcąc stworzyć realnie brzmiący utwór, musimy zaprogramować każdą linię, którą kompozytor przewidział i zagrać ją Takim instrumentem, który będzie brzmiał wiernie. Ja tutaj załadowałem bibliotekę smyczków. To są pierwsze skrzypce z Berlin Strings od Orchestra Tools. One tak mniej więcej brzmią, ale tutaj jest istotna różnica między pisaniem na orkiestrę a pisaniem. Takiej muzyki rozrywkowej, gdzie mamy po prostu bas, pianino, w przypadku orkiestry mamy jedną ścieżkę, ale ona może brzmieć na różne sposoby. Bo zwróćcie uwagę, ja tutaj wejdę w ustawienia tego instrumentu. Aktualnie mam wybraną tak zwaną artykulację sustain legato, czyli to są takie długie dźwięki. W których każdy brzmi pojedynczo, czyli jeśli zagram jedną nutę i później zagram drugą, to ta druga zastąpi tę pierwszą. Ten instrument, czyli ta sekcja pierwszych skrzypiec, może też brzmieć inaczej. Czyli zmieniam artykulację i zmienia się też brzmienie. Mogą szarpać struny palcami. I to też zmienia sposób realizacji tego dźwięku. Więc mamy jedną ścieżkę i mamy wiele możliwości wydobywania dźwięku z instrumentu. Jak się to rozwiązuje? Czyli jak napisać ścieżkę, która brzmi realnie, czyli najpierw gra na przykład jakąś melodię legato, potem przełącza się na dźwięki krótkie, potem na szarpane palcami, itd. itd. Przez długi czas robiło się to w ten sposób, że tworzyło się kolejne ścieżki, czyli. Na pierwszej ścieżce miałem brzmienie legato, potem stawiałem drugą ścieżkę, na której ustawiałem ten instrument, żeby grał na przykład spiccato, na trzeciej ścieżce pizzicato itd., itd. Czyli dochodziło do takiej sytuacji, że miałem wiele ścieżek, pierwszych skrzypiec, dajmy na to, no i poszczególne fragmenty melodii były grane przez różne ścieżki, po to, żeby właśnie zmieniać te artykulacje w trakcie. Natomiast w pewnym momencie pojawił się inny pomysł. No bo co, gdybyśmy mogli przełączać się w trakcie, czyli mamy jedną ścieżkę, ale każemy programowi przełączyć się z brzmienia Legato na brzmienie Spicato albo Tremolo albo jeszcze jakieś inne. Wydaje się to całkiem logiczne i faktycznie na przykład w Cubase takie rozwiązanie jest już znane pewnie z 10 lat pod nazwą Expression Map. Ja wam pokażę, jak wygląda takie Expression Map w Cubase. To jest mniej więcej coś takiego. Mamy nasze artykulacje w oknie instrumentu i mamy artykulacje w oknie Piano Roll, gdzie jak widać, mamy wiele wierszy, które odpowiadają tym artykulacjom instrumentu. No i zaznaczamy, że ten dźwięk odtąd dotąd to jest artykulacja pierwsza. Odtąd dotąd to jest artykulacja druga. I tak dalej. No, wydaje się, że to jest w miarę logiczne. Niestety jest ono mało czytelne w przypadku nowoczesnych instrumentów. Tak jak tutaj widzimy, Berlin Strings ma tych artykulacji bardzo dużo, więc ten edytor w Cubeizie staje się bardzo, bardzo nieczytelny. Te wiersze stają się coraz węższe, coraz trudniej się te artykulacje rysuje w nich. Żeby dobrze trafić w odpowiedni wiersz, no to musimy wiedzieć, który wiersz jest który i w odpowiednim miejscu narysować to. No i to się staje dosyć kłopotliwe. Natomiast już wam pokazuję jak sprawa się ma w Studio One, czyli dajmy na to, że mam tutaj jakąś partię MIDI, mam edytor, zwiększmy sobie może trochę to okno. Tutaj na dole mam coś takiego, co nazywa się Sound Variations. Dajmy na to, że będziemy tutaj mieli No i mamy takie dźwięki, które chcemy, żeby były grane na przykład dwa pierwsze za pomocą legato, a trzy kolejne za pomocą pizzicato. Czyli zaznaczam sobie te dwa pierwsze, no i wybieram, że to ma być legato, a trzy kolejne. Co to tam miało być? Pizzicato. I Studio One nam pokazuje w jednym wierszu, że te dwie nutki to jest legato, te trzy kolejne to jest pizzikata. Jeśli chodzi o pozostałe rzeczy związane ze Studio One, no to mamy tutaj wszystko, co jest potrzebne, czyli mamy mikser, mamy możliwość podpinania różnych efektów. To, co jest dosyć istotne, to mamy też makra. Możemy sobie tworzyć makra, czyli sekwencje różnych poleceń, które są wywoływane później za pomocą skrótów klawiaturowych. No i ja tutaj ze swojej strony bardzo polecam urządzenia w rodzaju stream decka. Ja aktualnie używam dwóch takich stream decków, dużego i małego, i naprawdę to jest rewelacja, ponieważ można sobie tworzyć dowolne makra i nadawać im dowolne skróty, nawet jakieś karkołomne typu Ctrl, Shift, Alt i coś, co normalnie palcami na klawiaturze byłoby ciężko wywołać, ale da się to przepisać do jednego przycisku w stream Decku. I wywoływać to za jego pomocą. Więc ja polecam Stream Decka, więc makra naprawdę się bardzo przydają. A druga rzecz, tutaj mamy takie dwa dodatki. Jeden to jest Harmony Wizard, którego teraz widzicie. To jest ten, ten pasek taki narzędziowy, który jest widoczny nad polem notowym, a drugi to jest Scoring Tools. I to są takie narzędzia przygotowane przez lukasa Rusickę. Który był programistą Studio One, a teraz chyba jeszcze współpracuje z twórcami Studio One i tworzy takie swoje dodatki. Mogę Wam pokazać. To są dodatki, które tworzy Lukas Rusicka. Jeden jest darmowy, ale Scoring Tools i Harmony Wizard niestety trzeba sobie kupić, jeśli ktoś chce. Jest to całkiem fajna rzecz. Tu jest dużo ciekawych funkcji, które. Potrafią na przykład tworzyć akordy, dzielić je na na przykład ósemki albo szesnastki. Można tworzyć harmonię, można pilnować tonacji, można rozbijać akordy na poszczególne instrumenty, czyli na przykład na pierwsze skrzypce, drugie, altówkę, kontrabas i wiolonczele. Różne rzeczy tutaj znajdziecie, więc dla osób, które tworzą muzykę orkiestrową, no są to dodatki, które bardzo ułatwiają pracę. Poza tym, oczywiście, jest tutaj wszystko, co trzeba, łącznie z jakimś zapisem nutowym. Ten zapis nutowy jest, powiedzmy, ok. Można tutaj, jeśli ktoś przygotowuje, czy musi przygotowywać jakieś wyciągi nutowe dla małych zespołów, da się to tutaj jakoś zrobić. Natomiast nie jest to aż tak rozbudowane narzędzie jak Dorico czy Sibelius. To jest taka uproszczona wersja Prisonus Notion. Notion to też jest chyba program, który Prisonu skupił swego czasu. I to była chyba kiedyś konkurencja dla Doriko. Tutaj nie jestem pewien, bo osobiście nie używam tego typu oprogramowania, bo nie muszę tworzyć nut dla nikogo. Studio One ma sporo różnych zalet. Ja teraz nie będę może wszystkich wymieniał. No i ja ze swojej strony bardzo lubię ten program używam go do wszystkich mokapów i teraz mogę wam pokazać jak wygląda taki całościowy projekt no posłuchajmy krótkiego fragmentu No, i tak to, tak to mniej więcej wygląda, więc mam nadzieję, że jeśli wahacie się, jaki program wybrać, no to widzicie tutaj pewne zalety, które ma Prison Studio One. Nie jest to program idealny, jeszcze wiele rzeczy można tutaj poprawić, zmienić. No dobra, to tyle na dzisiaj. Myślę, że w kolejnym odcinku pokażę, w jaki sposób przygotowywać szablony, w jaki sposób przygotowywać presety ścieżek i tak dalej. W jaki sposób można sobie ułatwić pracę właśnie typowo w zastosowaniach orkiestrowych. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się.